Cześć, mam na imię Mateusz i skonstruowałem różne konstrukcje na konkurs bejcowników z pięć sposobów na. I to jest mój pierwszy model. To jest taka ręka Lego. Ona jest ruchoma, palce ma ruchome. Możemy jakiś gest pokazać czy coś. Okej. Okay. Możemy coś podnieść. Na przykład yy, głośniczek. Opa, zacisnę palce. Mm. Okej. Będzie lepiej. I teraz przychylamy. I jest dobrze. Trochę mi się wyślizgnęło. Dobra. Kolejną, yy, tutaj z taką konstrukcją jest samochodzik. Taki nawet fajny, mały i łatwy do zbudowania. Tutaj mamy takiego e, małego robocika. Nazywa się Brickbot. I tutaj po lewo e, bardziej jest taki samochód. To jest taki samolot. Można go rozłożyć. O. I tutaj ma, możemy, może wystartować już. I gdy na przykład ma jeździć, możemy złożyć. Opa. I jest dobrze. Tutaj mam scyzoryk motylkowy z Lego. Fajny nawet. Dobra. I kolejnym takim yy, budowlą jest Xbox. Tutaj jest pad. Taki do grania, ma joysticki, różne przyciski. Dobra. Konsola ma tutaj wejście na płyty, jakieś gierki czy tak dalej. Tutaj włącznik, prawda? I wejście tutaj na U S B. Takie otwierane. Dobra. Tutaj ma radiatory. I tutaj tył. Tutaj można podpiąć kabelki i tak dalej. Tyle samo ma wejść, co oryginalny Xbox. Można otworzyć tutaj, włożyć głośnik bezprzewodowy i puścić sobie muzykę i słuchać przez te dziury tam, gdzie są te radiatory.
Tutaj akurat mi nie starczyło klocków na tą wentylację. I zrobiłem takie płaskie. Nawet fajnie to wygląda. Dobra. I to by było na to wszystko.